Zaginięcie Iwony Wieczorek to jedna z najbardziej tajemniczych spraw w Polsce. Mimo że minęło już ponad 15 lat od jej zniknięcia w nocy z 16 na 17 lipca 2010 roku, nadal nie udało się rozwiązać zagadki. Przez ten czas wiele osób, w tym dziennikarze, eksperci i detektywi, próbowali rozwikłać tę sprawę, ale nadal brakuje jednoznacznych odpowiedzi. Karolina Pajączkowska z Super Expressu postanowiła przeprowadzić własne śledztwo, opierając się na informacjach, które posiadają osoby zaznajomione z tą sprawą. Wyniki jej ustaleń są zaskakujące i wskazują na poważne zaniedbania ze strony służb ścigania. Iwona Wieczorek zniknęła bez śladu po odprowadzeniu dzieci na przystanek. Wydarzenie miało miejsce w Sopocie, gdzie Iwona spędzała czas na imprezie z kolegami. Kiedy kobieta nie pojawiła się w pracy, zaczęto ją szukać. Zrozpaczona rodzina zgłosiła zaginięcie, a poszukiwania rozpoczęły się niemal natychmiast. Pomimo tego, że sprawa została potraktowana poważnie, od samego początku zaczęły pojawiać się wątpliwości co do skuteczności działań służb. Jak się okazało, w pierwszych dniach śledztwa doszło do wielu zaniedbań, które mogą mieć decydujący wpływ na dalszy przebieg sprawy. Przede wszystkim nie zabezpieczono kluczowego monitoringu, który mógłby pomóc w ustaleniu, co się wydarzyło tej nocy. Kamery w okolicy mieszkania Iwony przestały działać tuż po jej wyjściu na przystanek, co wskazuje na możliwość ingerencji osoby trzeciej. Warto dodać, że w ciągu pierwszych dni śledztwa policja nie podjęła odpowiednich działań, by przeprowadzić szczegółowe rozpoznanie posesyjne, co jest podstawową czynnością w tego typu sprawach. Jak zauważa Karolina Pajączkowska, nie rozmawiano nawet z sąsiadami Iwony, co wydaje się nie do pomyślenia w sprawach tak poważnych. Po kilkunastu dniach milczenia i bezskutecznych poszukiwaniach zaczęły pojawiać się pierwsze sugestie, że sprawa zaginięcia Iwony może mieć podłoże kryminalne. Iwona była osobą, która miała swoje tajemnice. Z jej bliskiego otoczenia dochodziły informacje, że miała kontakty z osobami, które mogą być zamieszane w jej zaginięcie. Rodzina Iwony, szczególnie jej siostrzenica Olga, zaczęła coraz głośniej podnosić kwestie dotyczące niepokojącego zachowania jej znajomych. Okazało się, że w kręgu podejrzanych od lat znajduje się Paweł P., który był jednym z jej bliskich kolegów. Po zaginięciu Iwony, Paweł P. wszedł do jej mieszkania, mimo że kobieta zapowiedziała, iż będzie spała u koleżanki. Po jego wizycie znaleziono zapisany numer telefonu do Bolo, którego Iwona raczej nie znała. Wzbudziło to wątpliwości co do jego roli w całym wydarzeniu. Podejrzane stało się również to, że Paweł początkowo odmówił poddania się badaniu wariografem, choć później zgodził się po konsultacji z prawnikiem. To zachowanie wydało się podejrzane, tym bardziej, że Paweł P. starał się później wyjść na ofiarę w mediach. Cała sprawa budziła coraz więcej kontrowersji, a w międzyczasie zaczęły pojawiać się spekulacje o politycznych motywach, które mogły wpływać na przebieg śledztwa.
W jednym z najnowszych artykułów na ten temat wskazano na możliwość, że informacja o przełomie w sprawie zaginięcia Iwony Wieczorek mogła zostać użyta, by przykryć inny poważny incydent, który miał miejsce w 2022 roku – wybuch granatnika w Komendzie Głównej Policji. To prowadzi do wniosku, że sprawa Beaty Wieczorek stała się częścią większej układanki, w której polityczne interesy zaważyły na dalszym przebiegu śledztwa. Jak zauważają eksperci, brak ciała Iwony stanowi kluczowy problem. Bez możliwości porównania DNA, znalezienie sprawcy staje się trudniejsze. Jednak eksperci wskazują, że ciało zostało bardzo dokładnie ukryte, co sugeruje, że sprawca lub sprawcy wiedzieli, jak zatarć ślady. Ostatnie lata wskazują, że zarówno śledczy, jak i media wciąż walczą o rozwiązanie tej tajemniczej sprawy, a prawda o zniknięciu Iwony Wieczorek może być jeszcze bardziej skomplikowana niż się wydaje. Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek, mimo upływu lat, nie została zamknięta. Każdy kolejny rok przynosi nowe teorie i domysły, a także wciąż rosnące wątpliwości co do tego, jak naprawdę doszło do jej zniknięcia. Zmiana kierunku śledztwa, a także wszelkie możliwe powiązania zaczynają odsłaniać coraz mroczniejsze aspekty tej sprawy. Policja zamiast działać skutecznie przez lata zamiatała sprawę pod dywan. Jak wynika z ustaleń dziennikarki Karoliny Pajączkowskiej, początkowa niechęć do rozwiązywania sprawy miała swoje źródło w politycznych naciskach oraz wewnętrznych układach, które mogły tłumić dążenie do ujawnienia prawdy. Z tego powodu sprawa Iwony Wieczorek stała się przykładem zaniedbań i błędów w systemie ścigania. Na początku śledztwa doszło do poważnych błędów proceduralnych, które skutkowały utratą kluczowych dowodów. Monitoring w okolicy jej mieszkania, który mógłby dostarczyć nieocenionych informacji na temat jej ostatnich chwil, nie został zabezpieczony. To nie tylko zaniedbanie, ale wręcz błąd, który zaważył na dalszym przebiegu sprawy. Kolejnym problemem było podejście do śledztwa. Zamiast podjąć pilne działania, policja traktowała sprawę jako zwykłe zaginięcie dorosłej osoby i przez długi czas nie podejmowała działań, które mogłyby przyspieszyć rozwiązanie sprawy. Wciąż nie ma jednoznacznych dowodów na to, co wydarzyło się tej nocy. Sprawa pozostaje otwarta, ale nie sposób nie zauważyć, jak polityczne i społeczne układy wpływają na rozwój śledztwa. Karolina Pajączkowska wskazuje na powiązania polityczne, które mogły mieć wpływ na tempo i jakość ścigania sprawcy. Teoretycznie może to być również skutkiem niewłaściwego traktowania gorącego kartofla przez policję. Sprawy, które są długie, skomplikowane i niewygodne dla wizerunku służb. Sprawy takie jak ta, w której policja nie dostrzega priorytetowego charakteru, mogą przejść bez echa, pozostawiając rodzinę Iwony w niewiedzy. Obciążająca w tej sprawie jest również postawa osób, które wkrótce po zniknięciu Iwony zostały zamieszane w sprawę, w tym Paweł P., kolega Iwony. Jego dziwne zachowanie po zniknięciu kobiety, w tym wejście do mieszkania Iwony bez zgody, zbadanie jej rzeczy, a także zapisany numer telefonu, który nie pasował do nikogo, kogo Iwona mogła znać, rodziło poważne podejrzenia.
Paweł P. początkowo odmówił poddania się badaniu wariografem, co jeszcze bardziej podważyło jego wiarygodność. To, że zgodził się na test dopiero po kilku tygodniach, wzbudziło dodatkowe wątpliwości. Jego zachowanie w śledztwie i sposób, w jaki starał się kreować siebie na ofiarę, nie mające nic wspólnego z rzeczywistością, tylko pogłębiły poczucie, że coś jest nie tak. Jak dodaje ekspert w tej sprawie, Paweł P. mógł mieć osobiste powody, by znaleźć się w centrum tej zagadki. Może chodziło o jakieś uczucie, które mogło go zbliżyć do Iwony, lub coś bardziej skomplikowanego. Jednak fakt, że próbował wyjść na niewinnego, nie zmienia wątpliwości, jakie rodzi jego rola w tej sprawie. Wielu specjalistów uważa, że sprawa jest znacznie bardziej złożona niż początkowo zakładano. Istnieje poważna obawa, że osoby, które miały coś wspólnego z zaginięciem Iwony, starają się ukryć to, co naprawdę się stało. Do tej pory nie ujawniono żadnych nowych dowodów, które mogłyby rzucić światło na sprawę. Tylko dokładne śledztwo, ścisła współpraca z rodziną oraz analiza śladów, które zostały pominięte przez lata, mogą doprowadzić do rozwiązania tej sprawy. Przypadek Iwony Wieczorek jest jednak nadal niezamknięty, a nadzieje na rozwiązanie tej sprawy znikają wraz z każdą upływającą chwilą. Na tym etapie najważniejszą rolę odgrywają detektywi oraz osoby, które od lat śledzą tę sprawę. Ostatecznie zaginięcie Iwony Wieczorek jest jednym z najbardziej niepokojących przypadków w polskim kryminale. Złożoność tej sprawy jest nie tylko wynikiem niedopatrzeń ścigających, ale także potężnych układów, które wciąż mogą wpływać na przebieg śledztwa. Choć minęło już kilkanaście lat, to sprawa wciąż jest otwarta i każdy nowy trop może okazać się kluczowy w odkryciu prawdy. Po 15 latach od zaginięcia Iwony Wieczorek, sprawa nadal budzi ogromne emocje. Choć nie ma jeszcze jednoznacznych dowodów, nie ma wątpliwości, że pojawiają się nowe pytania, na które nie odpowiedziały dotychczasowe śledztwa. Jak wskazują eksperci, mroczne elementy sprawy wciąż pozostają nierozwiązane, a ślady, które mogłyby prowadzić do prawdy, zostały zignorowane przez służby ścigania. Takie zaniedbania są szczególnie bolesne, gdyż każda minuta mogła przybliżyć rozwiązanie tej sprawy. Jak pokazuje analiza, całe śledztwo mogło być nieodpowiednio ukierunkowane. Zlekceważono kluczowe aspekty, które mogłyby dać odpowiedzi. Po latach milczenia i spekulacji, coraz więcej osób zaczyna dostrzegać, że sprawa zaginięcia Iwony może mieć inne, mroczniejsze podłoże. Istnieje teoria, że osoba z jej bliskiego otoczenia, Paweł P., mogła odgrywać kluczową rolę w całej sprawie. Przez długi czas jego zachowanie było uznawane za podejrzane, ale policja, mimo dostępnych informacji, nie podjęła działań, które mogłyby wyjaśnić, co tak naprawdę wydarzyło się tej nocy. Paweł P. był jednym z ostatnich, którzy mieli kontakt z Iwoną przed jej zniknięciem, a jego dziwne zachowanie oraz niechęć do współpracy z policją wzbudzały poważne wątpliwości. Ponadto jego zachowanie po zniknięciu Iwony tylko pogłębiało podejrzenia.
Paweł P. nie tylko odwiedził mieszkanie Iwony, ale również przekopywał jej rzeczy i angażował się w działania, które mogłyby wywołać jeszcze większe podejrzenia. Po tym wszystkim, co miało miejsce, zaczęły się pojawiać pytania, czy w tej sprawie nie brały udziału osoby, które były bliskie Iwonie, ale nie do końca miały czyste intencje. Nie bez powodu Paweł P. znalazł się w centrum tej zagadki. Jego działania są trudne do wyjaśnienia, a jego postawa, ukierunkowana na własną obronę, sprawia, że sprawa nabiera zupełnie nowego charakteru. Dodatkowo, niepokojąca jest również rola nowej partnerki Jana Klimka, Agnieszki B. Wbrew pozorom, jej przeszłość kryminalna ma istotne znaczenie w kontekście całej sprawy. Jej udział w tuszowaniu zabójstwa swojego pierwszego męża budzi wątpliwości, które nie mogą zostać zignorowane. Choć Agnieszka B. nie ma bezpośrednich dowodów na udział w zniknięciu Iwony, jej wcześniejsze zaangażowanie w sprawy kryminalne może wskazywać na pewne powiązania, które ujawniają się tylko w wyniku dokładnego śledztwa. W tym kontekście nie można nie zauważyć roli służb ścigania. Od samego początku pojawiły się poważne zastrzeżenia co do ich podejścia do sprawy. Zaniedbania, które miały miejsce w pierwszych dniach śledztwa, stanowiły ogromną przeszkodę w dalszym poszukiwaniu Iwony. Niestety, brak zaangażowania oraz niechęć do rozwiązania sprawy tylko utwierdzają opinię publiczną w przekonaniu, że sprawa została potraktowana powierzchownie. Brak koordynacji między służbami, niewłaściwe postępowanie w kwestii zabezpieczenia dowodów i błędne założenia co do samego charakteru zaginięcia wpłynęły na dalszy rozwój śledztwa. W międzyczasie, mimo iż od zaginięcia Iwony Wieczorek minęły już lata, pojawiają się nowe informacje, które rzucają nowe światło na całą sprawę. Warto zaznaczyć, że w tej sprawie, pomimo szeregu niewłaściwych działań, wciąż nie stracono nadziei na rozwiązanie zagadki. Jak podkreśla Karolina Pajączkowska, rozwiązanie tej sprawy wymaga poświęcenia i zaangażowania dużych sił i środków, które zostałyby skierowane na dokładną weryfikację dowodów. Jednakże, jak zauważają eksperci, kwestia braku ciała Iwony stanowi jedną z najistotniejszych przeszkód, które skutecznie blokują dalszy postęp w sprawie. Cała ta sprawa pozostaje otwarta, a pytanie, kto jest odpowiedzialny za zniknięcie Iwony Wieczorek, nadal czeka na odpowiedź. Pojawiają się jednak poważne wątpliwości, że sprawcy zaginięcia Iwony mogli działać w zmowie, próbując zatuszować wszelkie ślady. Zmowa milczenia wśród osób, które były bliskie zaginionej, wzmacnia poczucie, że ktoś usiłuje zataić prawdę o tym, co się naprawdę wydarzyło tej nocy. Wszystkie te niejasności prowadzą do wniosku, że sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek jest o wiele bardziej złożona niż początkowo zakładano.
To jedna z najgłośniejszych spraw w Polsce. Zaginięcie Iwony Wieczorek wciąż budzi ogromne emocje. Ale na jej tle pojawia się inna postać. Człowiek, którego media nazwały łowcą nastolatek. Krystian W., pseudonim Krystek. Jego nazwisko przewijało się w dziesiątkach artykułów i wątków pobocznych. Zbyt wiele zbiegów okoliczności, zbyt wiele powiązań, by mówić o zwykłym przypadku. Sąd właśnie po raz kolejny zdecydował o jego przyszłości. Krystek miał skończyć karę we wrześniu. Ale Sąd Okręgowy w Gdańsku uznał, że musi pozostać w areszcie. Co najmniej do połowy listopada. Dlaczego? Powód jest jasny. Ryzyko ucieczki. Ryzyko matactwa. Krystek ma już za sobą wyrok 2,5 roku więzienia. Odsiaduje karę za elektroniczne kontakty z małoletnimi. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Bo wobec niego toczy się kolejne postępowanie. I to znacznie poważniejsze. Prokuratura domaga się 15 lat więzienia. I ma mocne argumenty. Według aktu oskarżenia Krystek dopuścił się 65 przestępstw. 35 ofiar. W tym 5 dziewczynek poniżej 15 roku życia. Szantażował je nagraniami. Zmuszał do seksu. To obraz drapieżcy, który działał bez skrupułów. W tle przewija się także Zatoka Sztuki. Sopocki klub, który w tamtych latach stał się miejscem towarzyskiej elity. To właśnie tam miał dorabiać Krystek. I to tam według śledczych miało dochodzić do kontaktów z młodymi dziewczynami. Dziennikarskie śledztwa ujawniały coraz więcej wątków. Od tragicznej śmierci 14-letniej Anait, przez kolejne ofiary, aż po pytanie, czy działalność Krystka i jego otoczenia mogła mieć związek z zaginięciem Iwony Wieczorek. Iwona zniknęła w lipcu 2010 roku. Kamery zarejestrowały ją idącą w stronę domu. I na tym ślad się urwał. Nikt nie wie, co stało się później. Ale w latach następnych, gdy w prasie pojawiły się informacje o Krystku i jego sposobie działania, wiele osób zaczęło łączyć fakty. Czy możliwe, że Iwona trafiła na jego drodze? Śledczy nigdy nie potwierdzili takiego związku. Ale nie wykluczali, że mógł mieć wiedzę na temat tego, co się stało. W dokumentach sądowych podkreślano, że Krystek nie ma stałego miejsca pobytu, że już raz ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości, że nie zgłosił się dobrowolnie do odbycia kary. To wszystko sprawiło, że decyzja sądu była jednoznaczna. Trzeba go zatrzymać. Nie można ryzykować, że zniknie, zanim zapadnie prawomocny wyrok. Sprawa łowcy nastolatek trwa od lat 2015.
To wtedy media zaczęły pisać o jego działalności. Od razu pojawiły się kontrowersje. Dlaczego wcześniej nikt nie reagował? Jak to możliwe, że przez lata mógł działać praktycznie bezkarnie? Jego ofiary były młode, często przestraszone. Bały się mówić. W końcu jednak zaczęły zeznawać. Ich świadectwa stały się kluczowym dowodem. W lutym 2024 roku Sąd Rejonowy w Wejherowie wydał wyrok. 15 lat więzienia. 12 tysięcy złotych grzywny. Dożywotni zakaz pracy z nieletnimi. Zakaz kontaktu z ofiarami. I wysokie zadośćuczynienia. Ale od wyroku złożono apelację. To oznacza, że proces jeszcze się nie zakończył. I właśnie dlatego prokuratura złożyła wniosek o przedłużenie aresztu. Sąd przychylił się do argumentów. W uzasadnieniu wskazano wprost. Kara 15 lat to zbyt wysoki wyrok, by oskarżony czekał na wolności. Ryzyko ucieczki jest realne. Tak też powstał obraz człowieka, który nie tylko miał krzywdzić dziesiątki młodych kobiet, ale także lawirować między sprawami i terminami, by unikać odpowiedzialności. A gdy wspomina się o Iwonie Wieczorek, pytanie wciąż wraca. Czy łowca nastolatek wiedział coś o jej losie? Czy jego obecność w Zatoce Sztuki była przypadkiem, czy też elementem większej układanki? Na razie odpowiedzi nie ma. Jest za to jasny sygnał. Sąd nie ufa Krystkowi. I społeczeństwo też nie ufa. A sprawa wciąż się toczy. Krystek to człowiek, którego historia od lat budzi grozę. Media nadały mu przydomek łowca nastolatek. I nie bez powodu. W akcie oskarżenia wymieniono aż 65 przestępstw. 35 ofiar. W tym 5 dziewczynek poniżej 15 roku życia. Skala jest ogromna. A są to tylko sprawy, które udało się udowodnić. Ile młodych kobiet nigdy nie odważyło się mówić? Tego nie wiemy. Wiadomo jednak, że w tle przewija się historia Sopockiej Zatoki Sztuki. Miejsca, które przez lata uchodziło za modny klub. Tam Krystek miał poznawać dziewczyny. Tam, według wielu świadectw, dochodziło do spotkań. Z pozoru zwykłe towarzystwo. W praktyce sieć zależności. Dziewczyny często niepełnoletnie, kuszone obietnicami łatwego życia. To właśnie tam miały się pojawiać osoby z tak zwanego świecznika. Biznesmeni. Celebryci. A obok nich ktoś taki jak Krystek.
I tutaj pojawia się kolejny wątek. Zaginięcie Iwony Wieczorek. 20-letnia dziewczyna z Gdańska. Wyszła z imprezy. Kamery zarejestrowały ją na deptaku. Szła sama. Potem ślad się urwał. To było w lipcu 2010 roku. Przez lata jej sprawa była jednym z największych kryminalnych zagadek w Polsce. Gdy nazwisko Krystka wypłynęło w mediach, wiele osób zaczęło łączyć fakty. Czy mogła znać Krystka? Czy mogła trafić na jego drodze? Śledczy oficjalnie tego nie potwierdzili. Ale dziennikarze od lat wskazują na powiązania. Bo w czasie, gdy Iwona zaginęła, Zatoka Sztuki funkcjonowała pełną parą. To tam spotykała się młodzież. To tam bawiły się tłumy. I to tam bywał Krystek. Czy naprawdę to tylko zbieg okoliczności? Śledztwo w sprawie Iwony wciąż trwa. Co jakiś czas pojawiają się nowe wątki. Ale za każdym razem nazwisko Krystka powraca. Bo gdy w 2015 roku zaczęto pisać o łowcy nastolatek, ujawniono też dramatyczną historię 14-letniej Anait. Dziewczynki, która przed samobójstwem miała zostać zgwałcona. To właśnie ta tragedia otworzyła szerzej oczy opinii publicznej. Dziennikarskie śledztwo odkryło inne poszkodowane. Jedna po drugiej zaczęły mówić. I obraz był wstrząsający. Mężczyzna miał stosować szantaż. Nagrać dziewczynę. A potem grozić ujawnieniem kompromitujących filmów. Taki mechanizm działał jak pułapka. Dziewczyny milczały ze strachu. Właśnie dlatego tak długo unikał kary. Dopiero odwaga kilku z nich sprawiła, że sprawa ruszyła. I dziś Krystek siedzi w areszcie. Czeka na prawomocny wyrok. Sąd w Wejherowie skazał go na 15 lat więzienia. Na 12 tysięcy złotych grzywny. Na dożywotni zakaz pracy z nieletnimi. Ale proces jeszcze się nie zakończył. Obrońcy złożyli apelację. Dlatego Sąd Okręgowy w Gdańsku zdecydował, że nie może czekać na wolności. Bo ryzyko ucieczki jest zbyt wysokie. I trudno się z tym nie zgodzić. W końcu już raz unikał kary. Ukrywał się. Nie miał stałego miejsca pobytu. W ocenie sądu mógłby spróbować tego samego. A wtedy ponowne schwytanie mogłoby trwać latami. Takich historii w Polsce już nie brakowało. Dlatego areszt międzyinstancyjny to konieczność. I tak oto sprawa Krystka wciąż trwa. W tle wciąż pojawia się pytanie. Czy miał coś wspólnego z zaginięciem Iwony Wieczorek? Nie ma dowodów. Ale są poszlaki. Są powiązania. Są osoby, które w rozmowach z dziennikarzami wskazują na dziwne tropy.
Jednym z nich są ludzie, którzy przewijali się w Zatoce Sztuki. Krystek był tam kimś w rodzaju naganiacza. Przedstawiał dziewczyny. Umawiał spotkania. Tworzył atmosferę, w której łatwo było kogoś wykorzystać. A Iwona była młoda. Szukała zabawy. Była częścią tej samej sceny. Trudno uwierzyć, że ich światy nigdy się nie przecięły. Z każdym rokiem sprawa Krystka nabierała nowych barw. Coraz więcej dziewczyn mówiło o tym, co przeżyły. Ich zeznania były podobne. Najpierw podchodził do nich z uśmiechem. Obiecywał pieniądze. Obiecywał karierę. Obiecywał wejście do świata dorosłych. Potem przychodziła manipulacja. Alkohol, narkotyki i nagrania, które miały stać się narzędziem szantażu. Dziewczyny czuły się uwięzione, bały się mówić. Niektóre próbowały uciec od problemu, inne żyły w milczeniu. To mechanizm, który działał latami. Dlatego gdy w końcu pojawiły się pierwsze odważne ofiary, które zaczęły opowiadać swoją historię, cała konstrukcja runęła. I wtedy padło nazwisko, które od razu przyciągnęło uwagę mediów. Krystian W., znany jako Krystek. Media szybko podchwyciły przydomek łowca nastolatek. I pasował idealnie. Bo w akcie oskarżenia pojawiło się 65 przestępstw, 35 ofiar, w tym 5 dzieci poniżej 15 roku życia. To obraz nie człowieka, lecz drapieżnika. I tu pojawia się powiązanie ze sprawą Iwony Wieczorek. Dziewczyna miała 20 lat. Zaginęła w nocy, wracając z sopockiego klubu. Kamery zarejestrowały ją po raz ostatni w okolicy parku. Dalej nie wiemy nic. Ślad się urwał. I tak od 2010 roku sprawa wciąż pozostaje nierozwiązana. Ale gdy wyszły na jaw fakty o Krystku, wiele osób zaczęło mówić. Czy on coś wie? Czy był w pobliżu? Czy znał ludzi, z którymi Iwona się bawiła? Bo jedno jest pewne. Zatoka Sztuki była miejscem, które łączyło oba światy. Tam bywał Krystek. Tam bywali znajomi Iwony. Tam krzyżowały się losy młodych ludzi. I tam powstało środowisko, w którym łatwo było kogoś wciągnąć w pułapkę. Śledczy wielokrotnie badali ten wątek. Oficjalnie nigdy nie potwierdzili udziału Krystka w zaginięciu. Ale trop wraca jak echo. Wraca w rozmowach z dziennikarzami. Wraca w analizach internetowych śledczych. Wraca w świadomości ludzi, którzy widzą, jak działał łowca nastolatek. Bo jego sposób działania pasuje do obrazu dziewczyny, która mogła zostać wykorzystana, a potem uciszona. Wiele osób uważa, że zniknięcie Iwony nie było przypadkiem.
Że stała się ofiarą większego układu. Układu, którego częścią był Krystek. Choć dowodów brak, to poszlaki są zbyt silne, by je ignorować. I to sprawia, że jej historia wciąż budzi takie emocje. W międzyczasie sądy zajmowały się kolejnymi zarzutami wobec Krystka. Wyrok 15 lat więzienia to najpoważniejsza kara, jaka na niego zapadła. Ale apelacja oznacza, że sprawa jeszcze nie jest zamknięta. Dlatego sąd w Gdańsku zdecydował. Krystek nie wyjdzie na wolność. Zostaje w areszcie. Bo ryzyko ucieczki jest zbyt wysokie. Bo kara jest zbyt poważna. Bo społeczeństwo musi być chronione. I tu warto zadać pytanie. Dlaczego tak długo to trwało? Dlaczego dopiero po latach dziewczyny znalazły odwagę? Dlaczego wcześniej policja i prokuratura nie widziały problemu? Odpowiedź nie jest prosta. Ale jedno wiemy. Gdyby zareagowano szybciej, być może wiele tragedii można było powstrzymać. Być może Iwona Wieczorek nigdy by nie zaginęła. To pytania, które wciąż wiszą w powietrzu. I które sprawiają, że sprawa Krystka i sprawa Iwony są ze sobą łączone. Sprawa Krystka i sprawa Iwony Wieczorek pozostają jak dwie nici tego samego splotu. Z jednej strony mamy mężczyznę, którego prokuratura oskarża o 65 przestępstw, 35 ofiar, 5 dziewczynek poniżej 15 roku życia i obraz życia, w którym krzywda była normą. Z drugiej strony mamy zaginięcie 20-letniej Iwony. Dziewczyny, która wyszła z imprezy i nigdy nie wróciła do domu. Oficjalnie śledczy nigdy nie połączyli obu spraw. Ale w świadomości społecznej one istnieją obok siebie. Bo w obu przypadkach w tle pojawia się ta sama przestrzeń. Zatoka Sztuki. Klub, który miał być miejscem zabawy, a okazał się miejscem, gdzie działały mechanizmy pełne cienia. I dlatego, gdy dziś mówimy o decyzji sądu, nie chodzi tylko o Krystka, chodzi o sygnał. Sąd mówi jasno. Nie można ryzykować. Nie można dopuścić, by człowiek z takim obciążeniem wyszedł na wolność i próbował uciec. Bo kara 15 lat więzienia to nie jest drobiazg. To wyrok, który może zniszczyć całe życie. I właśnie dlatego sąd w Gdańsku przedłużył areszt do połowy listopada. Ta decyzja pokazuje też, że wymiar sprawiedliwości zaczyna traktować sprawę z należytą powagą. Ale czy to wystarczy? Ofiary Krystka wciąż czekają na prawdę. Rodzina Iwony Wieczorek wciąż czeka na odpowiedź, co naprawdę się stało. I to oczekiwanie trwa już 15 lat. W międzyczasie narosły dziesiątki teorii.
Jedne wskazują na przypadkowe spotkanie, inne mówią o zorganizowanym układzie. Jeszcze inne o cichym tuszowaniu niewygodnych faktów. Ale jedno się nie zmienia. Brak ciała. Brak jasnych dowodów. Brak finału. Dlatego sprawa wciąż żyje. Wraca w mediach. Wraca w sądzie. Wraca w rozmowach ludzi, którzy nie wierzą w zbiegi okoliczności. Krystek dziś siedzi za kratami. Ale jego nazwisko już na zawsze będzie kojarzyć się z ciemną stroną Trójmiasta. Z miejscami, gdzie nocne życie mieszało się z dramatem. Z dziewczynami, które chciały się bawić, a trafiły w ręce drapieżcy. I z pytaniem, którego nikt dotąd nie umiał rozwiązać. Czy Iwona była jedną z nich? Czy los, który ją spotkał, ma związek z działalnością łowcy nastolatek? Być może nigdy nie poznamy odpowiedzi. Ale pewne jest jedno. Dopóki w sprawie nie zapadnie pełny i prawomocny wyrok, dopóki rodzina Iwony nie otrzyma prawdy, temat będzie wracał. Bo takie historie nie umierają. Żyją w pamięci, w aktach sądowych i w pytaniach, które wciąż pozostają bez odpowiedzi. I właśnie dlatego sprawa Krystka i sprawa Iwony Wieczorek jeszcze długo będą budzić emocje. To ostrzeżenie, że zło potrafi czaić się tam, gdzie nikt go nie szuka. I że nawet po tylu latach wciąż trzeba pytać. I wciąż trzeba patrzeć uważnie.